Witajcie moi kochani. Nie tak dawno opowiadałam Wam na tym kanale, jak wygląda moje przygotowanie do ewentualnego przeszczepu nerki. Film jak zwykle podlinkuję Wam w opisie, więc zajrzyjcie, jeśli jeszcze tego filmu nie widzieliście. A dzisiaj opowiem Wam o badaniach, które należy zrobić, aby myśleć o przeszczepie. Ja tutaj skupię się przede wszystkim na przeszczepie nerki, ponieważ mnie to bezpośrednio dotyczy. I tutaj też od razu taka ważna uwaga. Jeśli ktoś z Was, kto ogląda ten film, szykuje się do przeszczepu jakiegokolwiek organu, to pamiętajcie, wszelkie badania, wszelkie terminy czy jakiekolwiek wątpliwości konsultujcie z Waszym lekarzem prowadzącym. On Was zna najlepiej, wie jakie macie wyniki i myślę, że tutaj lekarz prowadzący będzie najlepszym doradcą w tej kwestii. A teraz do rzeczy. Kwalifikacja do przeszczepu nerki to jest wieloetapowy proces, którego pomyślnym zakończeniem jest wpisanie chorego na krajową listę oczekujących. I tutaj, tak jak wspomniałam, niezbędne jest wykonanie wielu badań, czy także konsultacji specjalistycznych. Niektóre z tych badań należy powtarzać regularnie w określonych odstępach czasu, będąc już na liście w oczekiwaniu na przeszczep. I te badania można podzielić na takie w sumie cztery główne kategorie, czyli laboratoryjne, obrazowe, czynnościowe i konsultacje specjalistyczne. Badania laboratoryjne krwi to przede wszystkim morfologia krwi, ocena układu krzepnięcia, elektrolity, gospodarka wapniowo-fosforanowa, próby wątrobowe, badania w kierunku wirusowego zapalenia wątroby oraz innych wirusów. U osób z zachowaną diurezą, czyli chodzących jeszcze do toalety i oddających mocz, istotne jest również badanie ogólne i posiew moczu. I by posiew był miarodajny, należy oddać do badania mocz poranny, pobrany z tak zwanego środkowego strumienia po uprzednim umyciu okolic cewki moczowej. By odpowiednio dobrać dawcę do biorcy, niezbędne są także badania immunologiczne i one są wykonywane z krwi pacjenta i są to grupa krwi, antygeny zgodności tkankowej, oznaczone przeciwciała skierowane przeciwko innym niż własnym antygenom, które świadczą o stopniu immunizacji pacjenta.
I tutaj właściwy dobór immunologiczny dawcy i biorcy zwiększa szanse na długie funkcjonowanie przeszczepu, zmniejsza też ryzyko odrzucenia. I gdy pacjent jest już na krajowej liście oczekujących, co 6 tygodni pobierana jest krew na stacji pacjenta i surowica uzyskana z tej krwi docelowo dociera do pracowni zgodności tkankowej, która wykonuje próby krzyżowe między potencjalnym dawcą i biorcą. I tylko przy ujemnej próbie krzyżowej może dojść do przeszczepienia nerki. No, u mnie badania krwi są robione co miesiąc na stacji dializ, więc tutaj ten warunek tych 6 tygodni potencjalnie dla mnie jest spełniony. W ramach kwalifikacji do przeszczepienia nerki bardzo ważne są również badania, które oceniają narządy i układy, i są to badania obrazowe i czynnościowe. Ich celem jest wykluczenie chorób towarzyszących, które powinny być wyleczone przed transplantacją. Badania układu oddechowego to głównie rentgen klatki piersiowej i w przypadku istotnych nieprawidłowości wykonuje się dodatkowo tomografię komputerową, czasem spirometrię czy inne badania specjalistyczne, np. bronchoskopię, jeżeli jest to konieczne. Badanie serca i układu krążenia to głównie EKG, którego celem jest wykluczenie zaburzeń rytmu serca, przewodzenia oraz cech niedokrwienia mięśnia sercowego. Badaniem niezbędnym także jest echo serca, które ocenia budowę, kurczliwość mięśnia sercowego oraz czynność zastawek. U mnie na stacji dializ EKG odbywa się średnio raz w roku. Każdy pacjent ma raz w roku zrobione EKG. No chyba że ktoś się źle czuje, jak jest jakiś problem z sercem, no to od razu też jest zrobione dodatkowo EKG. Bardzo ważne jest również wykluczenie chorób układu pokarmowego przed przeszczepem. Niezbędne jest nieinwazyjne badanie na obecność krwi utajonej w stolcu. Ważne jest też endoskopowe badanie górnego odcinka pokarmowego, w którym jest gastroskopia. Można również pobrać wycinki śluzówki w celu dokładniejszego zbadania pod mikroskopem, także w kierunku obecności bakterii Helicobacter pylori. Osób z dodatnią próbą na obecność krwi w stolcu oraz wszystkich innych pacjentów powyżej 50 roku życia zaleca się też dodatkowe wykonanie badania jelita grubego, czyli kolonoskopii, po odpowiednim oczywiście przygotowaniu do tego badania. Badania nerek i układu moczowego to przede wszystkim USG Jeśli pacjent jeszcze oddaje mocz, wskazana jest ocena układu moczowego z pełnym pęcherzem, jak i po jego opróżnieniu. U mężczyzn, którzy są powyżej 40 roku życia, niezbędna jest ocena gruczołu krokowego bezpośrednim badaniem urologicznym oraz z wykorzystaniem USG. Należy także oznaczyć poziom antygenu PSA. Również kobiety muszą sprawdzić swoje narządy rodne i badania ginekologiczne u kobiet to głównie cytologia, przezpochwowe USG narządu rodnego i ocena specjalisty ginekologa. Obowiązkowa jest również mamografia lub USG piersi. Decyzja o kwalifikacji do przeszczepienia nerki oparta jest także na konsultacjach wielu innych specjalistów, szczególnie u chirurga transplantologa, dla którego istotne są dane dotyczące przyczyny chorób, a szczególnie historia chorób przebytych i przebytych operacji, zwłaszcza w obrębie jamy brzusznej oraz wyniki wykonanych badań dodatkowych, o których wspominałam wyżej. Bardzo ważne są także konsultacje stomatologiczne oraz laryngologiczne i pozwalają one na wykluczenie potencjalnych źródeł infekcji oraz, jeśli zajdzie potrzeba usunięcia ich przed przeszczepem. I taka techniczna rada: najlepiej zacząć od stomatologa, ponieważ z reguły, jeżeli ktoś ma problemy z zębami, no to usunięcie czy zaleczenie zębów trwa najdłużej, tylko warto zgłosić dentyście, że szykujecie się do ewentualnego przeszczepu i wtedy też dentysta da Wam takie zaświadczenie, że kwestia uzębienia jest u Was uregulowana, bo to też trzeba zanieść. Jeśli jesteście po przeszczepie lub szykujecie się, to podajcie w komentarzach jakieś Wasze doświadczenia. Myślę, że będzie to przydatne i dla mnie, i dla innych osób, które oglądają ten kanał. A teraz trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.